Z województwa podkarpackiego wywodzi się wiele znanych i zasłużonych osób. Historia ich życia i dokonań to jednocześnie historia danego terenu, którą warto zachować dla przyszłych pokoleń. Wie o tym samorząd Tuszowa Narodowego, wsi, w której urodził się generał Władysław Sikorski. Tuszów Narodowy to niewielka wieś położona w powiecie mieleckim. Pierwsze wzmianki o niej sięgają XVIII wieku, kiedy to Jan Długosz napisał, że królewska wieś Tuszów należała do parafii w Chorzelowie. Dziś miejscowość jest siedzibą niespełna 8-tysięcznej gminy i nie wyróżniałaby się spośród tysięcy podobnych wsi, gdyby nie fakt, że urodził się tu generał Władysław Sikorski. To sprawia, że do Tuszowa Narodowego przyjeżdża rocznie nawet 2,5 tysiąca turystów i ten fakt samorząd wykorzystuje do promocji gminy.
Dzień dobry, pan wójt mnie wzywał?
O, witam Grzesiek. Dobrze, że jesteś. Grzesiu, musimy wykorzystać atut, że tu urodził się generał Sikorski. Myślę, że warto by wydać taki folder, w którym by pokazało się, że tu jest dom urodzenia generała Sikorskiego, a jednocześnie coś nowoczesnego, czyli prawda, tutaj, że mamy zamiar budować park przemysłowy, gdzie mamy tworzyć miejsca dla przedsiębiorców. Jak najwięcej, żeby było miejsc pracy, bo generalnie nam chodzi o miejsca pracy, o zatrudnienie, nie ktoś, żeby kupił 20 hektarów, ale żeby, prawda, niewielkie działki, a powstawały miejsca pracy. Tu jest ogromne bezrobocie. I wiesz co, i to co planujemy, jeżeli chodzi o park przemysłowy, wiem, że już mamy pierwszą ofertę, tam się chyba ktoś zgłosił i ona sporo ludzi ma zatrudnić.
Tak, z Mielca firma zajmuje. Tak, no deklarowali, że wstępnie jakieś około 50 osób. Czyli pan wójt krótko, tak wracając do tematu, chciałby po prostu połączyć turystykę i promocję gminy z rozwojem tutaj tych naszych terenów przemysłowych.
Oczywiście, myślę, że jedno w drugim by się mogło fajnie zazębiać, jedno drugie mogłoby, prawda, promować, wkomponować.
Czyli wkomponować tutaj
I taka ulotka, taka broszura by była dobra. Ja myślę, że wiesz co, zobaczymy na mapie, gdzie by usytuować tą firmę, gdzie ona sobie życzyła, żeby tutaj jej być. Może rozłóżmy tą mapę. Mamy wiele terenów, których jeszcze podlegają właśnie pod gminę. I tutaj możemy stać się kiedyś jedną właśnie z bardziej atrakcyjnych gmin w powiecie mieleckim, a ja sądzę, że najbardziej atrakcyjną. Właśnie dzięki tym terenom, które mamy, połączenie tego wszystkiego daje niezwykle atrakcyjne tereny tutaj w naszym tutaj terenie, prawda? Z jednej strony obwodnicy, z drugiej strony obwodnicy. Jest to tak blisko do wszystkiego, że ja myślę, że ten teren jest najbardziej atrakcyjny tutaj w naszych okolicach.
Gminie zależy również na nowoczesności, na rozwoju, więc tutaj zostawiamy ten aspekt, jeżeli chodzi o aspekt historyczny, o który bardzo dla nas jest ważny. Niemniej staramy się iść, prawda, z duchem postępu, z duchem nowoczesności i w tej chwili są plany, myślę, że one są powoli już realizowane. Przechodzi przez Tuszów Narodowy obwodnica i z jednej i z drugiej strony tej obwodnicy ma powstać, my to nazywamy na chwilę obecnej parkiem przemysłowym, nie wiadomo, czy to tam się uda zrobić jako strefę ekonomiczną. Są przedsiębiorcy, którzy się pytają o to, którzy chcą kupić, mając na względzie to, że tu jest świetne położenie tego miejsca i jest bardzo dużo hektarów, to jest 75 do 90 nawet hektarów możliwość, prawda, tutaj zagospodarowania. Otworzone okno na świat i ogromne zapotrzebowanie na pracę, więc nie ma tutaj żadnego problemu z znalezieniem ludzi i to dobrych fachowców, którzy by przyszli do pracy. Bardzo wiele gości tu przyjeżdża, nie tylko z kraju, ale również z zagranicy i myślę, że gmina Tuszów, gdzie by nie pojechał, jak się mówi, że jest z Tuszowa, to każdy kojarzy właśnie z tym. To u was się urodził generał Władysław Sikorski. Jest to piękna postać, która warta jest, myślę, że jeszcze większego rozpropagowania niż w tej chwili to ma miejsce, choć staramy się w miarę swoich możliwości to też czynić. I myślę, że ku temu też szedł wniosek w ramach Regionalnego Programu Operacyjnego, gdzie uzyskaliśmy dofinansowanie na rozbudowę domu urodzenia generała Władysława Sikorskiego. Gdyby nie ten program unijny, nigdy gminy nie byłoby stać na to, gminy, która jest dość mocno zadłużona.
W domu rodzinnym Sikorskiego od ponad 26 lat znajduje się Gminna Biblioteka Publiczna, jedyna na Podkarpaciu placówka tego typu, która od 1990 roku prowadzi Izbę Pamięci Generała. Dzięki unijnym dotacjom możliwa była jej rozbudowa i przekształcenie w Centrum Pamięci, nazywanym coraz częściej Strażnicą Pamięci o generale Sikorskim i lokalnej historii gminy.
Tuszów Narodowy, to muszę powiedzieć, że Tuszów Narodowy jako wiejska gmina należąca do Podkarpacia, do województwa podkarpackiego, była, jest i będzie strażnicą pamięci o generale Sikorskim.
Od początku kierowała placówką Renata Paterak.
Naszym tutaj głównym zadaniem jest, aby tą pamięć zachować, aby tą pamięć utrwalać i przekazywać.
Było za ciasno, nie mieściliśmy się z eksponatami. Zrodziła się koncepcja, idea rozbudowy. Ta koncepcja pierwotnie miała to być jedna mała salka, ale w związku z tym, że przyjaciół mamy wielu i wiele osób się zainteresowało tą koncepcją, zrodziła się idea, aby dobudować Drugie skrzydło do istniejącego domu urodzenia generała Sikorskiego, dzięki czemu będzie można powiększyć część muzealną, część wystawową i równocześnie świadczyć usługi kulturalno-oświatowe poprzez działalność biblioteczną, bo to sprawia, iż ekonomicznie jesteśmy bardziej wydolni, gdyż łącząc część Centrum Pamięci z częścią biblioteczną, jesteśmy finansowani tylko jako biblioteka i w ramach tych środków gospodarujemy. Regionalny program operacyjny, z dofinansowania którego skorzystaliśmy w 85%, umożliwił, że powierzchnia biblioteki zwiększyła się o 150 metrów kwadratowych. To umożliwiło zwiększenie części muzealnej, części wystawienniczej, utworzenie małej salki wystawowej, salki konferencyjnej, poprawienie świadczonych usług bibliotecznych. W tej chwili jesteśmy na etapie komputeryzacji zbiorów. Część najcenniejszych eksponatów, zdjęć, dokumentów zdigitalizowaliśmy, są umieszczone na stronie internetowej biblioteki, można je przeglądać, można się z nimi zapoznać. Zainteresowanie naszą działalnością, naszą ofertą usług kulturalno-oświatowych jest znacznie większe. Przybywający tutaj na spotkania doceniają to, co zostało zrobione. Sama rozbudowa trwała niespełna kilkanaście miesięcy.
Rozbudowa objęła także instalację elektryczną, wodno-kanalizacyjną oraz gazową centralnego ogrzewania. Dodatkowo w ramach projektu budynek został dostosowany do potrzeb osób niepełnosprawnych, a zbiory są chronione dzięki zainstalowaniu monitoringu. Teraz częściej odbywają się tu lekcje dla dzieci i młodzieży szkolnej dotyczące II wojny światowej i roli, jaką odegrał w niej tuszowianin Władysław Sikorski.
W tej wiejskiej chacie, która została wybudowana w 1869 roku, w momencie, kiedy Galicja już miała autonomię, kiedy mogły powstawać polskie szkoły. Urodził się w tej chacie dokładnie 20 maja 1881 roku. Jako trzecie z kolei dziecko Tomasza i Emilii. Tomasz, jego ojciec, był nauczycielem i właśnie w tym pomieszczeniu, gdzie tutaj się znajdujemy, w tej małej salce, mieściło się mieszkanie tego wiejskiego nauczyciela Tomasza. Tutaj mieszka drugi pokój, natomiast w drugiej części budynku, do której przejdziemy sobie w trakcie zwiedzania, dzieci wiejskie uczyły się i tutaj mieściła się wiejska szkoła do 1904 roku. Cała historia życia, działalności generała Sikorskiego została przedstawiona w tej wystawie Życie, działalność generała Sikorskiego na przestrzeni pierwszej połowy XX wieku. I tak jak wspominałam, w wielkim skrócie, najpierw związki z nurtem niepodległościowym przed wybuchem I wojny światowej. Między innymi wykłada elementarną taktykę piechoty na tajnych kompletach. Jego słuchaczem jest Walery Sławek, jest przyszły generał Sosnkowski.
I tak dalej, i tak dalej. Następny etap w jego życiu to jest pierwsza wojna światowa. Tutaj akurat mamy zdjęcia z okopów z czasów tej pierwszej wojny światowej. Rozpoczyna ją Władysław Sikorski w stopniu podporucznika, kończy w stopniu generała. Kolejna data w historii Rzeczypospolitej to jest okres, kiedy wybucha wojna 1920 roku. Wtedy Władysław Sikorski, dowodząc samodzielną grupą operacyjną Polesie, a następnie Piątą Armią, przyczynia się do uniemożliwienia okrążenia stolicy, przyczynia się do tego słynnego w cudzysłowie cudu nad Wisłą, a więc zwycięstwa pod Warszawą 15 sierpnia 1920 roku. Kolejna data w jego życiorysie, rok 1922.
Karolina Guz, gimnazjalistka z Tuszowa Narodowego, życiorys generała Sikorskiego zna bardzo dobrze.
Wtedy to zostaje zamordowany pierwszy prezydent Rzeczypospolitej Gabriel Narutowicz.
Jest laureatką gminnego konkursu wiedzy o tym bohaterze i teraz marzy, by w przyszłości historią zająć się zawodowo.
Sikorski z rekomendacji Józefa Piłsudskiego.
W życiu Sikorskiego najbardziej zafascynowała mnie jego inteligencja i mądrość. Był na tyle sprytny, że przewidział 5 lat wcześniej, kiedy wybuchnie wojna. Bo jak wiadomo, napisał książkę, właśnie w której przewidział wybuch tej wojny. Właściwie młodzież teraz żyje współczesnością i jakoś historię chyba nie za bardzo pociąga. Moim zdaniem jest to źle, bo mnie historia bardzo interesuje. Właściwie zastanawiałam się, czy nie pójść na ten kierunek w przyszłości. Studiować historię dogłębniej.
Izba Pamięci dokumentująca tuszowski rodowód generała Sikorskiego jest miejscem zwiedzanym także przez turystów, historyków, ludzi zainteresowanych znaczeniem tej osoby w historii Polski, a zgromadzone zbiory niewątpliwie są bardzo bogate.
To centrum, ta instytucja kultury to jest prestiż dla gminy. Udało się zgromadzić szereg dokumentów, pamiątek, eksponatów świadczących o życiu działalności generała Sikorskiego. Początkowo w 90 roku było to zaledwie kilka gablot, te gabloty się rozrastały. No obecnie około 3000 pozycji zdjęciowych, około 300 innych eksponatów, w tym również w ramach tych eksponatów bardzo cenne, bo kilkanaście listów pisanych przez generała Sikorskiego do najbliższej rodziny. Ponadto książki autorstwa generała Sikorskiego z jego dedykacjami dla najbliższej rodziny skierowanymi. Pantofle, którymi posługiwał się generał Sikorski w podróży, replika szabli generalskiej z 1920 roku, mundur szyty na wzór munduru generała Sikorskiego. Trudno w kilku zdaniach, w kilku słowach wymienić wszystkie eksponaty, jakie są tutaj, jakie są prezentowane, pokazywane grupom wycieczkowym, osobom zwiedzającym. Tych grup z roku na rok jest coraz więcej. Na początku były to małe, nieliczne grupki naszych dzieci, naszej młodzieży z terenu gminy Tuszów Narodowy, ale z czasem promocja, informacja, że jest takie miejsce, że jest takie miejsce, do którego można przybyć, które żyje pamięcią o generale Sikorskim, które jest strażnicą pamięci o generale Sikorskim. Ta informacja szła w świat i dzięki tej informacji tych grup wycieczkowych jest coraz więcej.
Jednak w Tuszowie Narodowym pielęgnuje się nie tylko pamięć o generale Sikorskim, ale także wszystko, co związane jest z historią i tradycją tej ziemi. Od lat organizowane są tu lekcje historii, także lokalnej, na które przyjeżdżają grupy wycieczkowe niemalże z całej Polski. Są tu konkursy o tematyce regionalnej, historycznej i biograficznej, turnieje wiedzy, spotkania z żywymi świadkami najnowszej historii.
Jesteście w której klasie? Tak, no co byście chcieli wiedzieć o mnie? Tak? No co chcecie wiedzieć? Byłam na Syberii, no co chcecie wiedzieć? Wszystko? Tak. Wszystko, tak? No coś wam opowiem.
Częstym gościem centrum jest Helena Nowak, mieszkanka Tuszowa, która wywieziona na Sybir w 1946 roku powróciła z nieludzkiej ziemi do rodzinnej wsi.
Noc, ciemno, mróz, dzieci, a ten najmłodszy miał 4 latka, a pod domem już stały sanie, dwoje parę koni i na wóz nas brali. Ani jedzenia nie dali, ani nic nie dali, tylko wszystko, tylko się kazali ubrać i żeby na tego po prostu mamę wyciągał. Ten najmłodszy się tak darł, bo 4 latka miał, no ale co zrobić? Dobrze, ale jeden żołnierz, ten, który nas zabierał, widocznie zostawił gdzieś też dzieci swoje. Złapał pierzynę z łóżka i cisnął nam na te sanie. Ale żeby nie ta pierzyna, to byśmy nie dojechali do skutku. Jedziemy. Ta pierzyna była dla nas jak obroną. Po prostu broniła nas od zmarznięcia na tych saniach.
Renata Lasek w szkole w Tuszowie Narodowym od kilkunastu lat uczy historii i wiedzy o społeczeństwie.
Dojeżdżamy do swego miasteczka Zelwa. Tam okropny ruch,
Uważa, że w każdej gminie powinno być podobne centrum, bo ono bardzo pomaga w zainteresowaniu dzieci i młodzieży historią.
wagony, wozów.
Kiedy dzisiaj nie ma II wojny światowej w treściach edukacyjnych, nie ma, żeby uczyć koniecznie o generale Sikorskim czy II wojnie światowej, więc ta izba jest takim miejscem, gdzie my możemy przyjść z młodzieżą, pokazać im postać generała, spotkać się z ciekawymi ludźmi i po prostu pokazać uczniom inną historię, bo historia taka książkowa to są bitwy, wydarzenia, czasem nudne rzeczy. A pokazać człowieka, jakim był, co zrobił, no, że był człowiekiem, to jest istotniejsze i wtedy uczniowie to szybko zapamiętują. Świetną inicjatywą jest to, że izba jest takim miejscem, gdzie oni się spotykają corocznie na konkursie wiedzy o Sikorskim. Oni już tak naprawdę od marca pytają kiedy.
Jerzy Rzepka jest prezesem działającego już od 22 lat Towarzystwa Społeczno-Kulturalnego imienia generała Władysława Sikorskiego. Wspiera ono gminę zwłaszcza w organizowaniu ogólnopolskich imprez poświęconych obchodom rocznicowym związanym z Sikorskim.
Lata były trudne, bo był czas, że w zasadzie o generale się nie mówiło w tym czasie, bo nie odpowiadał linii, powiedzmy, ideologicznej państwa. Niemniej jednak świadomość wśród społeczeństwa była, jest, była zachowywana, a pięknie to wszystko zaowocowało w 1981 roku, gdy na fali Solidarności zorganizowano wielkie uroczystości obchody setnej rocznicy urodzin. To była wielka manifestacja religijno-patriotyczna. Tysiące ludzi gromadziło się wokół domu, gdzie się Sikorski urodził. Ta uroczystość była inspiracją dla nas, żeby działać w formie naprawdę zorganizowanej, dlatego że wtedy była organizowana raczej spontanicznie, okazjonalnie. Z tym, że niestety na przeszkodzie stanął stan wojenny, ale mimo stanu wojennego udało nam się wtedy zorganizować jeszcze biegi memoriałowe imienia generała Sikorskiego, jako że rządy były generalskie. I to żeśmy jednak przetrwali. Towarzystwo liczy 47 osób, jest reprezentowane przez zawody różne. Mamy prawników, ekonomistów, inżynierów, lekarza. Zbiory staramy się wzbogacać, a niezależnie od tego poprzez współpracę i wystawy robimy poświęcone pamięci generała.
W ramach unijnego projektu rozpoczęła się także komputeryzacja zbiorów, której celem jest do ogólnokrajowej sieci bibliotek. Przed Tuszowem Narodowym kolejne wyzwania związane chociażby z rozbudową bazy noclegowej czy też gastronomicznej. Ważne, by też inne samorządy umiały wykorzystać swoje atuty historyczne czy też przyrodnicze oraz możliwości, jakie stwarzają unijne dotacje. A w kolejnym programie odwiedzimy jeden z najcenniejszych zabytków Podkarpacia, klasztor Ojców Bernardynów w Leżajsku.